Witam serdecznie, Telewizja Pozytywna. Mm. Czy można zobaczyć świat w ziarenku piasku, niebiosa w kwiecie z lasu, w ściśniętej dłoni zamknąć bezmiar, w godzinie nieskończoność czasu? Na to pytanie spróbujemy sobie dzisiaj odpowiedzieć. Yy, Kwintesencja czasu to jest właśnie książka. Książka to kapsuła czasu. W bibliotece przeglądają się wszystkie informacje, cały wszechświat. W zależności od tego, co szukamy, mamy wiele możliwości. Polecam miks najbardziej znanych dzieł literatury światowej. Stara baśń. Gilgamesz i król Edyp poprosili Antygonę, aby zaśpiewała im pieśń nad pieśniami. Znam ich tysiąc, tysiąca i jednej nocy, rzekła. Ćwiczyłam noce i dnie. Prosimy Bogu rodzice. Dobrze. Ledwo zabrzmiała sztuka poetycka, a już pojawili się Faust, Don Kichot, Romeo i Julia, Lord Jim, Robinson Crusoe, Hobbit, Skąpiec, Świętoszek, Tristan i Izolda, cały klub Pikwika oraz piesy. Na czele stanął mistrz i Małgorzata, a po bokach Ania z Zielonego Wzgórza i Pinokio oraz Macbeth, Hamlet i Otello. Diabeł Kulawy i pies ogrodnika pomyśleli, że nie igra się z miłością. Jest przecież granica. Janko muzykant, Antek, Anielka, Kaczka Dziwaczka i pan Wołodyjowski znaleźli sposób na Alcybiadesa, mianowicie echa leśne. Zaczęła się opera za trzy grosze, które rzucił Don Juan, hrabia Monte Cristo i Parsifal. Wehikuł czasu włączył pieśń o Rolandzie. Mahabharata! Wrzasnął dzielny wojak Szwejk i rzucił się na Eugeniusza Oniegina. Toż to Orland szalony, rzekł Piotr Pierwszy. Szalone złudzenie. Ziemia jałowa, rzęzawisko żmij, zwróciła uwagę Anna Karenina. Zepsuty świat, dodała lalka. Pijaństwo i dżuma. Cudzoziemka zna się na rzeczy.
Wojna i pokój, zbrodnia i kara, boska czy nieboska komedia. Przeżył tylko ostatni Mohikanin, który odnalazł czarne stopy. Reszta zmartwychwstanie, ale może nie zdążyć przed Panem Bogiem e, zatańczyć tango na weselu. Tak to zostali pokonani Krzyżacy, folwark zwierzęcy przez dziady i ich syzyfowe prace. Ale jak ocalał świat? Chłopcy z placu broni znają opowieści z Narni, a stary człowiek i morze zna imię róży, bo zaczęło się przedwiośnie. No cóż, książka zawsze wygrywa, gdy potrzebujemy ciszy. A jak nie, to można ją włożyć do zamrażalnika albo położyć sobie ją pod głowę, pod poduszkę, aby wszystko przeszło nam do głowy, lub zwyczajnie położyć ją na głowie i skorygować wady postawy. Dziękuję za uwagę. Hmm. Mam wszakże perłę, co blaskami swymi świat oświetla w potrzebie. I w głębi nocy, w samym sercu ziemi, znajdę niebo i ciebie. I zbudzę się w nowej ziemi. Hmm.